Dzisiejsza konferencja jest jedną z pierwszych, które zamierzamy organizować. Zamierzamy je organizować z naszymi partnerami, którymi są na przykład Instytut Uprawy Nawożenia Gleboznawstwa, czy też Stowarzyszenie Agroekoton. Chcemy połączyć środowiska rolnicze ze środowiskiem naukowym, na przykład kadrą naukową IUNG-u. Chcemy połączyć rolnictwo z kadrą naukową, ze środowiskiem akademickim. Mamy tutaj przedstawiciela Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, który jest jednocześnie członkiem Stowarzyszenia Agroekoton. Chcemy, aby ta współpraca była oparta na zaufaniu, żeby nikt nie sprzedawał nam produktów na swoich szkoleniach. Chcemy odwrócić troszeczkę tendencję, że szkolą nas firmy, które handlują środkami i zarabiają na nas. W rzeczywistości te szkolenia są takim okienkiem wystawowym, a nie w rzeczywistości nauką. Chcemy troszeczkę zmienić to, jak wygląda dzisiaj rolnictwo, bez współpracy instytucji okołorolniczych. Mamy stację badania odmian soboru, mamy inne instytucje i z nimi musimy budować to nasze rolnictwo. Dzisiaj rozmawialiśmy o gleboznawstwie. Pierwsze szkolenie tego typu, aby rozmawiać o suszy, bo nasze województwo cechują wieloletnie klęski klimatyczne. Aby rozmawiać o suszy, musimy znać glebę. To się bardzo ładnie wiąże. Było dzisiaj o tym mówione. Szkolenie z gleboznawstwa jest pierwszym. W następnym zamierzamy rozmawiać o suszy glebowej, suszy klimatycznej i uważamy, że bez podstaw gleboznawstwa nie mamy o czym mówić. Dlatego szykujemy się do następnych. Prosimy o śledzenie naszych mediów społecznościowych.
Państwo, zadaniem Stowarzyszenia Agroekoton jest łączenie nauki z praktyką rolniczą, ale jak to zrobić? Między innymi służą temu tego typu spotkania branżowe, na których jesteśmy w stanie poznać problemy, z jakimi borykają się producenci rolni, a jednocześnie zaproponować takie rozwiązania, które umożliwią im nie tylko opłacalność produkcji, ale również wyprodukowanie żywności o bardzo dobrych parametrach jakościowych. Proszę Państwa, my jako Stowarzyszenie Agroekoton, ale również my jako producenci, my jako naukowcy i my jako potencjalni konsumenci musimy dążyć do tego, aby nasza żywność była żywnością o dobrych parametrach jakościowych, gdyż to w konsekwencji będzie wpływało na nasze zdrowie. Co jest jeszcze bardzo ważne, na dzisiejszym spotkaniu podjęliśmy próbę oceny tego, co się dzieje w naszej glebie, jaka jest kondycja naszej gleby, między innymi pod kątem zawartości materii organicznej. Stwierdziliśmy, że Olbrzymim problemem jest degradacja naszych gleb. Wskazaliśmy na potrzebę zabiegów, które mają na celu zwiększanie zawartości materii organicznej, między innymi stosowanie odpowiedniego płodozmianu, uprawa roślin, które charakteryzują się zwiększaniem zawartości materii organicznej, wpływanie na mikrobiologię gleby, między innymi poprzez stosowanie różnego rodzaju mikrobiologicznych produktów nawozowych, stosowanie zbilansowanego nawożenia, które nie tylko będzie uwzględniało podstawowe makroskładniki takie jak azot, fosfor, potas, ale również będzie uwzględniało składniki drugorzędne, takie jak chociażby magnez i siarkę. Proszę Państwa, w dobie zmieniającego się klimatu, w dobie ograniczenia ilości substancji aktywnych w środkach ochrony roślin, musimy podejmować wszelkie działania, aby zwiększać naturalną kondycję roślin, bo dzięki temu możemy nie tylko ograniczyć stosowanie środków ochrony roślin, możemy ograniczyć stosowanie nawozów przy uzyskaniu wysokich plonów o dobrych parametrach jakościowych, czyli ta nauka, ta działalność stowarzyszenia ma służyć społeczeństwu, ma służyć nam jako konsumentom, abyśmy byli zadowoleni z tego, co mamy na naszym stole, czyli ta strategia od pola do stołu powinna być aktualna we wszystkich naszych działaniach, czyli wszelkie tego typu spotkania branżowe mają wskazać z jednej strony na potrzeby producenta rolnego, a z drugiej strony zmuszają nas do stworzenia takich rozwiązań, które mają poprawić pracę takiego producenta i w konsekwencji przełożą się na to, co my spożywamy.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że podczas dzisiejszej konferencji znalazł się również czas i miejsce dla Rejonowego Związku Spółek Wodnych. To my tak naprawdę dbamy o to, żeby prawidłowo funkcjonowały urządzenia retencji i melioracji wodnej. No, nie ma rozmowy o suszy, jeżeli nie zadbamy o nasze urządzenia i cieszę się, że dzisiaj mogliśmy o tym podyskutować i w tak zacnym gronie problematykę spółek wodnych przedstawić.
Przede wszystkim z naszego punktu widzenia bardzo ważne jest, żeby rolnikom troszkę więcej powiedzieć na temat gleb. Jest to o tyle ważne, że często rolnicy postrzegają glebę no przede wszystkim poprzez pryzmat tej powierzchniowej, prawda, warstwy ornej. Nie zawsze, prawda, ale często tak jest, że w zasadzie o tym, co głębiej się dzieje w profilu glebowym, już niekoniecznie te informacje jakby do rolników po pierwsze docierają, po drugie nie zawsze też mają możliwość, żeby to sprawdzić czy też przebadać. Jest to bardzo ważne, ponieważ tak jak na przykład tutaj widzimy w tym profilu glebowym, pod tą Pod tym poziomem próchnicznym, tak, mamy powiedzmy kolejny poziom, w którym mamy nagromadzone na przykład związki żelaza, bo jest to gleba rdzawa, wytworzona z piasków luźnych, jest to bardzo słaba gleba. Pod względem jakościowym dla rolników tak naprawdę no, jej przydatność jest no, nieduża, tak? Jest to klasa szósta, siódmy kompleks, czyli można powiedzieć gleba najbardziej podatna po pierwsze na suszę, poza tym najbardziej też wadliwa, jeżeli chodzi o plonowanie. Tak? Ono jest tutaj tak naprawdę w 100%, jeżeli chodzi o plon, on jest w 100% uzależniony od opadów. Tak? Czyli tu jedyna gospodarka wodna <clears throat> w tego typu glebie jest całkowicie uzależniona od wielkości opadu. Jeżeli mamy rok, szczególnie w sezonie wegetacyjnym, tych opadów będzie brakowało, niestety profil będzie przesuszony, ponieważ tutaj mamy piaski, tu tak naprawdę <clears throat> tej wody nie ma co zatrzymać. Ta woda przemieści nam się w głąb profilu glebowego, praktycznie uniemożliwiając zaopatrzenie roślin w wodę. Więc no, tego typu gleby oczywiście też są użytkowane rolniczo i bardzo dobrze, ponieważ dzięki temu ta nasza przestrzeń rolnicza też może być wykorzystana w sposób, powiedzmy, racjonalny, ponieważ to nie jest tak, że powiedzmy, jeżeli jest słaba gleba, to już kompletnie nie jesteśmy w stanie na niej nic uprawiać, bo też jakiś tam dobór roślin <clears throat> jest możliwy. Natomiast no, trzeba mieć tą świadomość, że niestety, ale tu <clears throat> to ryzyko związane czy to z suszą, czy też z niedoborem składników jest całkiem spore. Poza tym w tego typu glebach też dochodzi bardzo łatwo i szybko do zakwaszenia. Tutaj jak sprawdzaliśmy odczyn, to tak naprawdę właściwe pH było dopiero na głębokości około 150 cm. Co to znaczy? To oznacza, że prawdopodobnie było to kiedyś wapnowana gleba, natomiast ponieważ gleba jest bardzo przepuszczalna, te powiedzmy związki wapnia <clears throat> uległy przemieszczeniu w głąb profilu glebowego. Góra jest zakwaszona, dopiero gdzieś bardzo głęboko ten odczyn jest powiedzmy w miarę taki dokładny. Poza tym no też tutaj warto, też będąc na tutaj u Państwa, chcieliśmy też pokazać Państwu, że warto korzystać z map glebowo-rolniczych. Warto korzystać, ponieważ ta informacja zawarta na mapach glebowo-rolniczych bardzo często jest pomocna i pokazuje tak naprawdę nam, co się w tym profilu może dziać, z jakimi utworami mamy do czynienia. I tak jak tutaj sprawdzaliśmy na tym obszarze, w zasadzie dokładnie te zapisy, które mamy na mapie glebowo-rolniczej, <clears throat> one mają swoje odzwierciedlenie w terenie. Możemy dokładnie to sprawdzić, czyli zasięg tej gleby, czyli też jak gdyby jest to w pewnym sensie pomocne nawet w jakimś planowaniu czy to upraw, ponieważ na tej mapie mamy też i kompleks rolniczej przydatności gleb i generalnie informacje o glebie. Także też tutaj podczas <clears throat> tej konferencji chcieliśmy rolnikom troszeczkę przybliżyć treść mapy glebowo-rolniczej też, żeby wiedzieli, jak z niej skorzystać, co w niej jest zapisane, jakie treści i jak je też wykorzystać.
Czy one, te mapy glebowo-rolnicze, tak jeden do jeden oddają to, co mamy faktycznie w tej glebie?
Nie zawsze mogą być sytuacje, bo musimy pamiętać o skali, tak? Nie ma map w skali tak 1 do 1. Mapa glebowo-rolnicza, która jest dostępna w tym momencie w trybie takim publicznym, jej skala to jest 1 do 25 tysięcy, tak? Czyli 1 centymetr na mapie to jest 250 metrów w terenie. Jest to powiedzmy duże przybliżenie, natomiast no, takich map w zasadzie nie ma, nie istnieją takie mapy, żeby to była skala 1 do 1, więc zawsze jakaś generalizacja może nastąpić, na przykład jakiegoś powiedzmy niewielkiego obszaru, który może być trochę inny, tak, niż mapa wskazuje. Natomiast co do zasady mapa generalnie pokazuje pokrywę glebową, tak, czyli te przeważające typy gleb, które znajdują się na danym obszarze.
Mhm. A co możemy tutaj polecić, jeżeli chodzi o zapoznanie się z glebą, ale też gleba to i możliwość przeciwdziałania suszy, jeżeli dobrze będziemy ją prowadzić?
Tak, no w przypadku takiej gleby no w zasadzie jedyne, co możemy zrobić, to dbać o odpowiedni poziom materii organicznej, tak? Czyli starać się utrzymywać. Tutaj za dużo w tego typu glebie nie jesteśmy w stanie osiągnąć jakichś bardzo wysokich zawartości, ponieważ ten lekki skład powoduje, że materia organiczna szybko ulega mineralizacji, ale musimy cały czas dostarczać, tak? Czyli w miarę systematycznie dostarczać materię organiczną po to, żeby utrzymać ten prawda, poziom próchniczny w miarę takiej no, optymalnej, maksymalnie możliwej, przy maksymalnie możliwej zawartości materii organicznej, ponieważ no, materia organiczna też w pewnym sensie zapobiega powiedzmy jakimś takim szybkiemu przesychaniu, tak? Ona jest w stanie zatrzymać znacznie więcej wody, na przykład ten poziom jest w stanie zatrzymać znacznie więcej wody niż no, te poziomy głębsze, tak? Ponieważ duży kompleks, prawda, sorpcyjny powoduje to, że ta woda właśnie, że próchnica zatrzymuje tą wodę. No jest to jakiś sposób na może nie przeciwdziałanie, tak, bo to no, nie da się przeciwdziałać na tego typu glebie, jeżeli już dojdzie do suszy, tak, no to w zasadzie taka gleba, ona, jeżeli jest bardzo długotrwała, szczególnie susza, to ona przeschnie. Natomiast można ograniczać, tak, czyli można podejmować próby ograniczania, zmniejszania powiedzmy skutków negatywnych suszy, właśnie przede wszystkim przez dbałość Przez dbałość o odpowiedni poziom materii organicznej. Tu mamy akurat ta gleba jest takim skrajnym przypadkiem, czyli to jest gleba, która jest najbardziej podatna na suszę, najszybciej będzie nam przesychała, ale też można jakieś próby podejmować, prawda, które będą w pewnym sensie ograniczały, czy też no, zmniejszały negatywne skutki suszy. No oczywiście jakieś rośliny okrywowe można też stosować, ewentualnie mulcz, czy też no, każda forma wprowadzania dodatkowej materii organicznej jest tutaj jak gdyby pożądana.
Nazywam się Junak Dominik, jestem rolnikiem z gminy Drawno, z wykształcenia zootechnik.
Powiedz, dlaczego uczestniczysz w tym szkoleniu i czy takie szkolenia są według Ciebie potrzebne?
Jak najbardziej. Między innymi jest to trochę przypomnienie zajęć, które mieliśmy na studiach, utrwalenie wiedzy i propagowanie, przede wszystkim propagowanie wiedzy wśród rolników, którzy nie mieli zbyt dużej styczności z tego typu tematyką.
Mhm. O czym tutaj rozmawialiście i w czym Tobie się to przyda w gospodarstwie?
Powyższa tematyka przyda mi się w gospodarstwie w ocenie jakości i zasobności gleb oraz prawidłowym gospodarowaniu zasobami glebowymi. Możliwość zadawania pytań pozwoliła nam na pewien rodzaj usystematyzowania wiedzy oraz upewnienia się, czy nasze praktyki, które robimy w swoich gospodarstwach, są właściwe. Na moim przykładzie mogę powiedzieć, że pewien element wprowadziłem, który niekoniecznie jest popularny w środowisku i jest to ciekawy pomysł, który na przyszłość może dobrze rokować.